Błękitni to na pewno jest bardzo wymagający rywal. Obserwowaliśmy każdego z potencjalnych rywali i tutaj widzimy dużą jakość, jeżeli chodzi o, o szczególnie zawodników ofensywnych, i Błękitni zdobywają dużo bramek, zdecydowanie wygrywali ostatnie mecze, więc szykujemy się na naprawdę trudnego rywala. Na pewno trzeba zadbać o regenerację, ona będzie kluczowa, bo ten krótki odstęp między meczami powoduje, że ta, to zmęczenie będzie narastać. Myślę, że jednak, że w kontekście tego meczu najważniejsze jest wyeliminowanie naszych błędów, które zdarzyły nam się w Chojnicach, bo uważam, że zagraliśmy tam naprawdę dobry mecz. Te błędy indywidualne zaważyły na tym, że, że ten wynik był negatywny, ale uważam, że ten zespół jest w dobrej dyspozycji i potwierdza to też, myślę, tabela za moją kadencję. Jesteśmy na szóstym miejscu, czyli, czyli na miejscu barażowym, ale o pierwszą ligę i, i chcemy w tym barażu udowodnić, że ten zespół zdecydowanie stać na więcej. Pewno nasze oczekiwania też były wyższe, chcieliśmy bezpośrednio się utrzymać i taki był cel, odkąd rozpocząłem pracę, ale tak jak mówiłem wcześniej, no, zastaliśmy ten zespół z bagażem iluś porażek i z sytuacją w tabeli taka, jaka była, i staramy się to po prostu wszystko naprawić, robimy co możemy i jestem przekonany, że, że finał będzie pozytywny.